Witam Was, umiłowani moi, na kolejnej nagrywce. Dzisiaj dalsza część naszego romantycznego wjazdu. Zapraszam do oglądania.
No i pomalutku sobie jedziemy. Tereny ładne, nigdy przeze mnie tutaj nie odwiedzane, akurat ta część. Raczej ten okręg, bo <clears throat> tutaj bywałem w Świeradowie. Ze względu na to, że mój pracodawca jest w kooperacji lub jak doby jesteśmy tym konsorcjum uzdrowisk, nazwijmy to tak, spółką akcyjną Skarbu Państwa i należy tam parę uzdrowisk, między innymi również Świeradów, to miałem tutaj przyjemność dwukrotnie w Świeradowie przebywać. Raz czysto rekreacyjnie, jako jakoś tam wygrana, uważaj, elo, mocny zakręt, jako jakaś tam wygrana moja, czyli z małżonką spędziłem drugi raz już na delegacji. Spałem tutaj w jednym z ośrodków świeradowskich, więc Świeradów jest mi znany. Trochę się tak z taką lekką nostalgią odnoszę do tego Świeradowa, ponieważ tu jest początek szlaku czerwonego imienia profesora Orłowicza, Kasprowicza, Orłowicza, i którym od wielu, wielu lat mi chodzi po drodze, aby go przejść, czyli też szlak Orłowicza prowadzi od Świeradowa do Prudnika, notabene przez miejscowość, w której ja mieszkam. Jest to też tam część przejścia jest, więc można powiedzieć, że częściowo już ten szlak <laughs> przeszedłem, ale nie przeszedłem go w całości, to jest gdzieś około 250, 220 km, ja dokładnie nie wiem, ale już nie uważaj, piach. Także takie tutaj chodzą mi, no, chodzi mi to po głowie, żeby to po prostu zrobić, ale czy to się uda? Tu skręcamy, Holender. No widzisz. Bardzo proszę. 5 km, 5,5 km dokładnie skręt będzie w lewo. Także Małżowinka mnie wyprzedziła, jedzie teraz, jak to się mówi, pierwsza na wabika, w razie czego ona robi za Janosika. Proszę? Ale ty robisz za Janosika, w razie czego ciebie złapią.
Także jak widzicie, Benelka chodzi super. Żadnych z nią, że problemów nie ma. Motocykl, jak to się nazywa, spełnia swoje zadanie. Przejechane blisko już chyba 2,5 tysiąca kilometrów ona ma. Więc te kilometry idą szybko. Ja już sobie postanowiłem, że rezygnuję z przeglądu w tym motocyklu. Trudno, ewentualny remont, jeżeli byłby konieczny, będzie jakiś problem. Widziałem. Właśnie są chyba te, no jakaś tam rasa. Jakaś krzyżówka. Biorę na siebie. Tutaj wygląda to, że prosto, czyli główną ulicą. W lewo. No, policzyłem sobie, że przeglądy generalnie Benelli w interwałach, koszt będzie pokrywałby się, jeżeli byśmy to tak policzyli, z tym, co muszę zapłacić tutaj prawie, bo tutaj 1300, w Benelli wyszłoby to przy przekroczeniu tych kilometrów, no to tak samo będzie kosztowało 1300, bo pierwszy na 1000 za 300 zł, potem będzie znowu 300 i 300, może potem jeszcze dojdą jakieś dodatkowe rzeczy, więc generalnie te przeglądy będą, będzie to duży koszt. A i tak nie będę z tego zadowolony. To dlaczego mam się tym przejmować, że coś będzie zrobione źle, czy będę się tam denerwował? Tym bardziej, że to tak naprawdę kosztuje mój czas i jeżeli przeliczymy sobie następne przeglądy jakoś tak kwotowo, to i tak wyszedłby niezły remont. A liczę na to, że motocykl się psuć nie będzie. No cóż, no. W Yamasze przeglądy będę robił. Już jestem 7 umówiony, ale w Benelce odpuszczam, bo tak naprawdę to muszę za 1500 km znowu jechać na przegląd, a tak naprawdę Ela sobie niewiele pojeździła, bo przy naszych intensywności jazd tak naprawdę to musielibyśmy co 2 miesiące jeździ na przegląd, więc to są bardzo duże koszta. Co 2 miesiące zapłacić 300 zł frycowego tylko za to, żeby mieć tam ten, więc wolę kupić sobie ten Motul, ewentualnie ten filtr za 40 zł i zrobię to samo sobie. No, opuszczę super dobrą kawę, ale no przykro mi bardzo. Nie stać mnie na to, żeby po prostu tyle wyłożyć pieniędzy na tak tani motocykl, bo generalnie Benelli jest motocyklem tanim. Wiadomo, no każdy robi jak uważa, każdy się, jak to się nazywa, każdy ma swój rozum, każdy wie, co ma robić. Teraz tutaj na tej krzyżówce skręcamy, Elżbieta, w lewo. Puszczamy kolarzy, puszczamy samochodziarzy. Samochodziarze nie musisz puścić, możesz już jechać. Drogi tu niezłe, no tak sobie jedziemy, jedziemy, pieprzymy o tych motocyklach, a trzeba tak powiedzieć, co tutaj się dzieje. Drogi niezłe, pobocza fajnie wykoszone, ładne widoki. Widzicie, jaka technika jazdy mojej małżonki, jak ona się po zakrętach wychyla. Patrz, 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 zaraz kolano wyciągnie. Dobra, na Marqueza, na Marqueza! Dawaj go. Łokciem, łokciem!
Aha.
No, na Szklarską Porębę generalnie chcemy jechać, tak. Dojechaliśmy do Świeradowa. Właśnie tu, że się... Elżuniu, to na tej górze, co pokazywałaś, tośmy tam byli. Kolejką, jakbyś nie wiedział, bo tam kolejka dojeżdża, wiesz? No widzisz tutaj... No widzisz, Szklarska Poręba. No włączyłem. Czy wy też tak macie, jak jedziecie, żeby nie najeżdżać na ten? Nie najeżdżać na... Ja zawsze omijam, jak są zebry, żeby nie najeżdżać na te białe.
Nie, to takie białe.
Dobrze, następny, więc tak, Świeradów mijamy, tutaj się zatrzymywać nie będziemy. Nam zależy po prostu na jeździe. Nam zależy na jeździe i jedziemy sobie dalej do Szklarskiej Poręby. Też dla mnie taka sentymentalna miejscowość, ponieważ tutaj jeździłem na zloty. Zlot motocykli ciężkich weteranów. Bywałem tu, znaczy nie mówiłem, że prawie co roku, ale swego czasu dość, dość, dość często. Za młodego tutaj jeszcze można powiedzieć takiego jurnego po prostu wieku człowiek tu wyjeżdżał. Jeździłem z kolegami, z moją siostrą, bo moja siostra kiedyś też była normalna, jeździła motocyklem, teraz jeździ konno. Teraz jest bardziej normalna. Grób liczy rzepy. To liczy, że... Grób, no od grobów. No nie wiem, myślałem, że liczy rzepa jeszcze żyje, dawaj. No jest duchem, no to jak duch może umrzeć?
Także w tym miejscu tutaj kończymy nagrywanie części drugiej. Do zobaczenia w następnej. Trzymajcie się cieplutko. Pa!